Moje Zdrowie to jest program, który wchodzi właśnie w życie i on zastąpi dotychczasowy program Profilaktyka czterdzieści plus. czterdzieści plus się skończyło, teraz wchodzi Moje Zdrowie.
W moim życiu okazała się ważna morfologia.
To było zwykłe badanie krwi. W przypadku Julii, wtedy osiemnastolatki, pozwoliło na stwierdzenie, że dzieje się coś niepokojącego. Dalsza diagnostyka wskazała jasno, to ostra białaczka szpikowa.
Wczesne wykrycie jakiejkolwiek choroby daje możliwość na wczesne rozpoczęcie leczenia.
Jest sześć lat po przeszczepie szpiku. Studiuje psychologię, cieszy się życiem i ma apel do wszystkich, żeby się badać. I będzie do tego okazja.
Od piątego maja program Moje Zdrowie wchodzi w życie.
Program, który właśnie rusza, to bilans zdrowia osoby dorosłej. Zastąpi profilaktykę czterdzieści plus.
Jest to pierwszy tak duży program profilaktyki.
Mogą skorzystać z niego już dwudziestolatkowie, nie ma górnej granicy wieku.
Interwencje podjęte na tak wczesnym etapie przynoszą daleko lepsze efekty.
Pierwszym krokiem jest wypełnienie ankiety przez internetowe konto pacjenta albo w przychodni z pomocą personelu. Przychodnia ma maksymalnie trzydzieści dni na wystawienie skierowania.
Wyniki trafiają właśnie do naszego lekarza rodzinnego i to on te wyniki z nami omawia, dając nam określone zalecenia. Jeśli jesteśmy na przykład kobietą, lekarz zapyta nas, kiedy robiłyśmy ostatni raz mammografię i cytologię.
Moje Zdrowie ma umożliwić wczesne wykrycie ryzyka i chorób kardiologicznych, metabolicznych czy nowotworowych. I tak w grupie podstawowych badań jest między innymi morfologia krwi, lipidogram czy T S H. W tej rozszerzonej w zależności od wieku i wyniku ankiety znajdziemy między innymi enzymy wątrobowe i P S A u mężczyzn. Osoby do czterdziestego dziewiątego roku życia będą mogły skorzystać z programu raz na pięć lat, te starsze raz na trzy.
Ten program daje nadzieję. To, czy będzie wystarczający, mam co do tego wątpliwości. Natomiast od czegoś trzeba zacząć.
Pacjenci nie wiedzą nic o tym programie albo bardzo mało wiedzą na, na temat tego programu. Po drugie, i ci wszyscy, którzy będą ten program wykonywać, też jeszcze nie mają do, do końca peł-, pełnej wiedzy.
Rozporządzenie dotyczące nowego programu zostało ogłoszone dwa dni temu. Co ważne, program Moje Zdrowie ma być realizowany we wszystkich placówkach podstawowej opieki zdrowotnej. Przed Ministerstwem Zdrowia duże wyzwanie nie tylko jeśli chodzi o dotarcie z informacją o nowym programie do jak największej liczby osób. Trzeba jeszcze zachęcić Polki i Polaków do udziału w nim. Adrianna Otręba. Fakty.